Cześć, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj jestem bardzo podekscytowany, bo tak jak pewnie wiecie, miałem dużo materiałów a propos tego, że nieco czuję się wypalony w tym, co robiłem do tej pory, bo było to raczej samotne zajęcie. Jestem trenerem online od ponad ośmiu lat, więc głównie moja praca polegała na tym, że siedziałem przy kompie i odpisywałem na wiadomości. Czasami też ustawiałem kamerę i gadałem do niej i było to bardzo samotne zajęcie. A teraz chcę łączyć ludzi wokół aktywności fizycznej i w końcu znalazłem na to perfekcyjne miejsce, do którego Was zapraszam, a teraz Wam je pokażę. Chodźcie ze mną, Action Training Studio, poznamy właściciela, pokażę Wam, jak to wszystko wygląda od kulis. Zapraszamy. Artur Witkowski, właściciel tej przestrzeni, powiedz nam coś o tym miejscu, gdzie ono się znajduje i dlaczego właściwie powstało.
Miejsce znajduje się w samym centrum Warszawy, tuż przy Starym Mieście. Powstało z myślą, żeby jednoczyć ludzi, żebyśmy się nie spotykali tylko w barze czy w jakichś innych miejscach, ale żebyśmy mogli się tutaj spotkać, ciężko trenować, ale też również budować świetną społeczność, żebyśmy mogli się wspólnie rozwijać i piąć się do góry. A teraz Wam pokażemy naszą przestrzeń, w której będziemy trenować. Także zapraszam.
Idę za tobą w takim razie.
Tomek.
I przede wszystkim to, co jeszcze bym dodał i podkreślił, to to, że panuje tutaj kameralna atmosfera. Taka domowa atmosfera.
Tak jest.
Zobaczcie, choineczka, kanapa, można sobie usiąść. Jak widzicie, to jest nagrywane w środku tygodnia, mamy godzinę dwunastą, a jest cisza, spokój, nie ma innych ludzi, więc możemy zająć się w stu procentach treningiem personalnym. I tu co tutaj mamy?
Tak. Tutaj mamy strefę treningową. Bardziej można powiedzieć, że to jest strefa funkcjonalna, w której można trenować i pod crossfit, i pod kalistenikę, czy nawet po Ninja Warrior, jeśli ktoś ma y, takie ambicje, ale również też i pod trening kulturystyczny.
Mhm.
Jakby szereg możliwości mamy bardzo duży. Wszystko zależy od umiejętności trenera personalnego, ale już o to nie ma co się martwić.
Okej. Bo, bo też wiadomo, kadra jest, jest wyszkolona i też rozumiem, że tra-, dany trener personalny, który szuka jakiegoś miejsca do przeprowadzenia swoich treningów, ma swoją bazę klientów, może też tutaj przyjść i też prowadzić treningi, y, w tutaj studiu, tak?
Więc tak, zgadza się.
Mhm.
Również może do nas dołączyć jak najbardziej. Mamy też własny zespół, także jesteśmy otwarci co do współpracy.
Okej.
Jedno, co mogę zapewnić, to mamy najlepszy skład, jaki można spotkać w Warszawie, a może nawet i w Polsce także, ale to już się przekonacie, jak do, przyjdziecie do nas i zobaczycie na miejscu, jaki panuje klimat i jak wyglądają treningi personalne.
Super. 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 Czyli to jest jedna z salek, tak? Możemy przejść na kolejną?
Oczywiście, zapraszam. Jeszcze w międzyczasie dodam, że tutaj mamy tak naprawdę taką prywatną y, przestrzeń do przebrania się, szatnię, czyli dla osób, którzy sobie cenią wysoki komfort przebierania się i nie chcą z innymi osobami, więc mogą na spokojnie tutaj się przebrać.
Mhm. Aha.
Jest prysznic, Jest wszystko, czego tak naprawdę potrzeba. Dodatkowo oprócz treningu siłowego mamy też fizjoterapię, masaż, jogę.
Strefa chillu. Można tutaj pomedytować. To też jest takim moim drugim konikiem, że można skupić się na tu i teraz i też połączyć się ze swoim ciałem przed treningiem albo też po treningu.
Tak. Zgadza się, można, można po prostu rozwinąć się w każdym kierunku i również w tej strefie mentalnej, czy również też medytację, jeśli ktoś chce, miejsce jest wyciszone, więc nie słychać dźwięków z zewnątrz, można się poczuć jak w takiej oazie spokoju.
Świetne. Mhm. Świetne. Dobra, przechodzimy na kolejną salkę. Myślę, że taką główną salę chyba, nie? To jest, można powiedzieć, najważniejsza.
Tak jest, to jest główna sala tak zwanego old school bodybuilding.
Od razu wejdę.
I tutaj jesteśmy właściwie w sali treningowej, w której również trenujemy pod każdym kątem, ale bardziej się skupiamy pod tak zwanym treningiem kulturystycznym, sylwetkowym.
Super. Świetnie to wygląda. No i teraz tak, to, to co powiedziałem na samym początku, że ja już jestem zmęczony pracą online, pracą z przed ekranu komputera i chcę wychodzić na żywo, więc też zaczynam prowadzić treningi personalne w tym właśnie studiu i wybieram to właśnie rozwiązanie z tego względu, że przede wszystkim mogę tutaj trenować z kimś jeden na jeden, że jest cisza, spokój, mogę w stu procentach skupić się na danej osobie, która do mnie przyjdzie na taki trening personalny. I no ja też bardzo cenię sobie to podejście ciało, umysł, więc tutaj można również zacząć od krótkiego wprowadzenia, od uważności i nie mamy bodźców z zewnątrz, że nikt nas nie rozprasza, ludzie nie chodzą, nie gra głośna muzyka, tak jak w standardowych fitness klubach, tylko muzykę w sumie też możemy sami sobie zapodać i wybrać, nie?
Dokładnie, lub możemy nawet ćwiczyć bez muzyki, jeśli ktoś ma taką potrzebę.
Dokładnie, więc można to dokładnie dostosować pod daną osobę i jest to fenomenalne rozwiązanie. Ja jestem zakochany w tym studio, w kameralnej atmosferze, która tu panuje i w tej ciszy i spokoju, że naprawdę można się tutaj spotkać ze sobą, porozmawiać i nikt nam nie będzie przeszkadzał. Więc jeżeli jesteście zainteresowani treningiem personalnym ze mną, będę miał pewnie z pięć sześć miejsc, to zapraszam, tutaj możecie do mnie napisać na maila, na adres mailowy, będzie się właśnie wyświetlał, ale to nie jest jedyne, co, co w tym studiu będzie się działo, no bo też mamy inny pomysł z Arturem. A propos?
A propos, a propos jednoczenia społeczności, trochę pójście w kierunku może takiego właśnie rozwoju osobistego, żebyśmy mogli zrobić coś więcej.
Mhm.
Naszym jednym z pomysłów jest wdrożenie też V R rzeczywistości, wirtualnej rzeczywistości do treningów siłowych.
Mhm. Mhm.
Także Tomek właśnie teraz opowie więcej, jak to będzie wyglądać.
Ta, tak, że chcemy też jeszcze zrobić um, taki trening grupowy, czyli chcemy jednoczyć ludzi wokół aktywności fizycznej, to jest takie nasze naj, najlepsze hasło i chcemy tutaj robić treningi grupowe I spotykać, łączyć ludzi, które ma, którzy mają taki sam cel. Przykładowo, ktoś chce schudnąć, no to łatwiej będzie mu to zrobić w grupie, prawda? Czyli spotka pięć sześć osób, które ma ten sam kierunek, przyjdzie tutaj na trening i właśnie to będzie aktywność fizyczna, ale po tej aktywności będą również rozmowy, będzie można się kogoś poradzić, będzie można wzajemnie się motywować, no bo chyba takim, oboje jesteśmy trenerami, no to wiemy o tym, nie? Że największym problemem jest to, że ludzie tracą zapał, nie? Bo trenują samemu, no ale w grupie zawsze łatwiej.
Tak jest. Tak, zgadza się. W grupie jest zawsze łatwiej. Zawsze też po treningu będziemy mogli usiąść na kanapie, przy szejku, porozmawiać, nawet o takich prostych rzeczach, jak się zmotywować, jak zrobić ten pierwszy krok do, do wyjścia z domu, poprawić swoją sylwetkę, wzmocnić swoje zdrowie, czy też samopoczucie, które wiemy jest bardzo, wa- bardzo ważne w dzisiejszych czasach, jeśli chodzi nawet też o życie prywatne, jak i o życie zawodowe, a to miejsce łączy naprawdę wiele świetnych osobowości w tym kraju, więc myślę, że jest to idealne miejsce, abyście dołączyli i trenowali z Tomkiem.
Dokładnie. Mhm. Tak. No i jeszcze tutaj damy znać, kiedy dokładnie taki trening grupowy się odbędzie. Będzie to też pięć sześć osób, więc chcemy zrobić taką kameralną społeczność. No i też takie hasło, które nam przyświeca, które też trzeba użyć, to to, żeby panowie zamiast do baru na piwo, to przyszli tutaj i zrobili trening i pogadali, zamiast przy alkoholu, to przy szejku białkowym. No dla mnie ta idea jest super, nie?
Tak jest, zgadza się dokładnie. To jest coś, czego jeszcze nigdy nie, nie, nie widziałem, także
No bo... <laughs> No tak, dokładnie, nie? Bo no każdy ma coś, co, co trzyma w sobie i teraz znaleźć takie miejsce, gdzie można otwarcie porozmawiać, a nie tylko przy piwie, ej stary, co tam u ciebie, wszystko w porządku, nie? Tylko po prostu usiąść i spotkać się z drugim człowiekiem, odbyć szczerą rozmowę i to wokół aktywności fizycznej to jest coś, co niesamowicie mnie emocjonuje i uważam, że mam dużego farta, że trafiłem na Artura, na jego studio, bo to jest coś, co przyświecało mi od bardzo dawna. Nigdy nie miałem takiego właśnie miejsca, ale wiedziałem, że o to mi chodzi. I Artur coś takiego stworzył, za co jestem Ci bardzo wdzięczny, że takie miejsce powstało i no nic, tylko korzystać i to rozwijać.
tak jest. Myślę, że wspólnie zbudujemy świetną społeczność i osoby, które nas dołączą, dzięki temu będziemy mogli się jeszcze lepiej rozwijać i dodawać kolejne aktywności, o których myślę, że niebawem się dowiecie, ale jeszcze Was podtrzymamy w niecierpliwości.
Dokładnie. Nie. Tak.
I oczywiście chcielibyśmy dodać jeszcze najważniejsze, że to nie jest dedykowane tylko dla mężczyzn, ale i również też dla kobiet, więc jeśli są kobiety zainteresowane treningami w grupie, mamy również świetne trenerki, które zorganizują grupę dla Was i zapraszamy Was do studia, a o więcej szczegółów dowiecie się już na miejscu.
Mhm. Tak, czyli to połączenie nie jest zależne od płci, tylko po prostu od tego, czy ktoś ma chęć na trening, porozmawianie z drugim człowiekiem i łączymy wszystkich.
Tak jest, zgadza się.
Okay. Więc bardzo dziękuję. To by było na tyle. Dzięki, Artur, że nam pokazałeś studio.
Dziękuję również, Tomek.
Dziękuję za obejrzenie. No i co? I widzimy się na treningach personalnych albo na treningach grupowych. Napiszcie na maila, jeżeli jesteście zainteresowani. Jesteśmy w Warszawie i do zobaczenia. Cześć!